Oto nasiona czereśni, które warto kupić. Jesteśmy producentem czereśni. Obecne czereśnie to wysokiej jakości odmiany z Chile. Jeśli masz wolne miejsce w ogrodzie lub pustą doniczkę na balkonie, możesz zasadzić dwie czereśnie. Ta odmiana jest bardzo smaczna, owoce są duże, aromatyczne i słodkie. Teraz jest doskonały czas na sadzenie czereśni. Miłośnicy ogrodnictwa nie powinni tego przegapić. Można je sadzić zarówno w doniczce, jak i w ziemi, na balkonie lub w ogródku. Jeśli zasadzisz je teraz, w tym roku będziesz mógł cieszyć się własnymi czereśniami. Warto mieć kilka czereśni w ogrodzie, dzięki czemu zaoszczędzisz na owocach. Owocują przez cały rok, nie boją się letniego słońca ani zimowych przymrozków. Nie są wybredne co do pory roku ani gleby, wystarczy podlewać i wystawiać na słońce, a będą obfitować w owoce. Gwarantujemy jakość i zapewniamy bezproblemową obsługę posprzedażową. Każda nasza sadzonka jest szczepiona. W naszym gospodarstwie mamy setki odmian drzewek owocowych oraz doskonały zespół obsługi posprzedażowej. Jeśli nie będziesz zadowolony z przesyłki, zwrócimy pełną kwotę. Sadzonki drzew owocowych znajdziesz pod poniższym linkiem.